Witam w drugiej połowie odcinka. A ty grasz, Oli?
No. Ja on ma kask. Ten z Boom ma z trzydziestego levela w pierwszym odcinku. Yy, to on ma kask. Wryłem mu headshota i zabrało mu tylko pięć. Tak normalnie to każdego bierze na hita z mojej M dziewięćdziesiąt pięć kochanej. No tam jest. Trzeba w niego celować w nogi. Mu celować w nogi. Raz.
Wydaje mi się, że lepiej słychać ciebie niż mnie.
Serio.
No.
Ja, to są tylko stówka. sto dwa dokładnie. Bel gotowy. Ale co, idę na moje kochaniutkie miejsce snajperskie. Przy M C K.
Zdążyłem przejąć flagę. Ale nie zdążył, to nie dostał punkcików.
A ja snajperuję, obserwuję po D, B. Bo właśnie tam jest.
O, trochę ich tutaj jest.
Nie widzę w B.
Dobra, ja sobie dam amonkę. O, ktoś nieźle zabija ich.
Adek, my jesteśmy przeciwko siebie, widzę cię.
Jak?
No tak, widzę cię na czerwono.
Dlaczego?
Ja M dziewięćdziesiąt pięć nie ma pięciokilometrowego zasięgu. Szkoda. Tak, w tamtym odcinku byliśmy razem cztera przeciwko. Chodź nam, chodź, czekaj. No to co nie jest nasz.
To twoja snajpera zabija za pierwszym razem?
No, zależy gdzie trafisz. Tak siedemdziesiąt cztery jak w brzuch, a dwieście headshota. Właśnie zabiłem teraz gościa. No ten z trzydziestego zabił. Widzę twój niczek. Zabiłem cię.
No. Masz lepszą broń.
No. Wiesz, ona kosztuje funtów na Zachę, mi się trafiło na tydzień. Na tydzień ona kosztuje e, chyba sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt osiem, a na Zachę chyba z piętnaście. No ja. Zabił mnie.
A ile masz życia?
Zero już.
Ale ile miałeś, jak się strzelałem?
No to wszystkie. Bo ja się odrodziłem, nacelowałem ci headshota i po tobie.
Jak się odrodziłeś? Przecież ja w ciebie strzelałem.
Jakoś dostawałem punkciki.
Hmm. Jest, jak. Ja on poszedł do... Kieszczota podszedła swojej drużyny do mnie z kombatem. Zaczęła we mnie walić, ja mu spokojnie headshotika nacelowałem i tuf, po nim. Naprawdę najlepszy w mojej drużynie. Dobra, snajperuję punkt C. Ja osiemdziesiąt temu. Dobremu. Czyli ja pieśku. No ja ten Alderokosa.
Wiesz, gdzie jest spychacz?
Mhm. No mamo, gram teraz.
Oliver!
No mamo, ja robię odcinek cicho. Nie, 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 nie.
Wiem, moja mama też mnie tak wkurza i musiałem parę razy nagrywać odcinek.
No tak. No ja, ten z trzydziestego mnie kolejny raz zabił.
Teraz widzisz, jak to jest.
Ta ciota. Jak mu naceluję na headshota, to mu dziesięć zabiera, a nie dwieście. To jest chore w tej. Bo jakimś opancerzeniu na głowę. Jestem na fajnym miejscu.
Tak?
No, bardzo. Nawet mi się nie spostrzeżesz, jak cię zabiję.
No, też się tego spodziewam.
Ja przegrywamy.
No i to ile?
No. Czekam na ciebie i czekam. Powiedz mi, gdzie ty się tylko respawnujesz. A chyba już wiem.
W różnych miejscach.
No idę ci na pewno. Ja zabiłem ciotę. Fuck. Nawet dobrze mi idzie teraz. Trzy zabójstwa. Ja, mama się drze do Vincenta, że jakiegoś spychacza nie może znaleźć.
Tak. No przecież dostał headshota. On jest rypany ten z trzydziestego.
Nerwy w konserwy, Oli.
Co?
Nerwy w konserwy.
No. Ale dostał headshota, a mu tylko dziesięć zabrało. Wiesz, co jest ten kask boom, no nie?
No.
No to ja mu obserwowałem dosłownie w środeczek. On mu pięć zabrał, bo on ma jakąś ofensę na głowę. Ale jesteśmy razem? Nie.
Nie.
A ja znam, byłem przed chwilą właśnie w tamtej drużynie i znam dużo fajnych miejsc snajperskich.
Powiem ci! No nie mam, mówiłam ci, że nie mogę znaleźć.
No cały czas szukam, tu nie mogę takiego jednego znaleźć fajnego. Zapomniałem, gdzie jest.
Nie jest prawie ja nie mogę znaleźć.
No tędy przeszedł. Fuck.
Chodź, mama ci
Z trzydziestego mnie zabił.
Chodź, idę ci ściągnąć.
Ja już mu dwadzieścia siedem zabrałem.
Ciebie. To ci wytrzę, wstawaj, mama wytrze ci wszystko ręce, chodź, bo ty masz ręce.
Dużo.
No. Walnęłem z niego snajpy w brzuch.
No bo ja...
No tam jest.
Wstawaj.
Ja w końcu siedemdziesiąt sześć.
Nie, nie wstawaj.
Na rękach nie ma kamizelki kuloodpornej. No gdzie jest? Tam. Tak! Dobra, nie wiem. Tak! Jest, odrodziłem się na linii. Dobra. Kasiu.
Olo, mogę się ciebie coś zapytać? Hmm, chodzi o ten spychacz. Niby, co ty robisz? Czemu to bierzesz do buzi? Pamiętasz ten spychacz do tego kartonu?
No cicho.
Ale możesz?
No nie pamiętam.
Bo ci zaraz każę wyłączyć tą grę, Oliver, jak ty nie możesz...
No nie pamiętam.
Spychacz chowaj do tego kartonu dużego.
Jak ten żółty?
Mhm.
No chyba tak, dobra.
Chyba tak?
Mhm. No jestem pewien. Ale robiłem to dwa tygodnie temu.
No, to ty szukaj tu, tylko nie wywalaj tylko, tam nie mama zepsuła.
A gdzie ta gra?
Daj się podasz do kanciapy.
No ja, z trzydziestego. On jest wszędzie ten twój gostek z trzydziestego. Adek.
Aha. Dobra, teraz będziemy musieli kończyć. Teraz zrobimy jeszcze trzecią połowę.
Kolejne dziesięć minut. Ale kolejne dziesięć minut.
Ja będę się
Dobra, to będą trzy połowy.
Hmm, a dziesięć minut się już skończyło.
No jeszcze dziesięć sekund mamy.
Dobra.
Może będziemy razem, jak się pokochamy. Dobra. To masz.
Niekoniecznie chcę być